Była kiedyś taka popularna piosenka Ludzie listy piszą. W czasach maili staje się to powoli reliktem minionych lat, ale w tym przypadku pisanie listów miało charakter bardziej symboliczny. Amnesty International po raz kolejny zorganizowało w naszym mieście maraton pisania listów. W jakim celu?
Od dwa tysiące pierwszego roku spotykamy się w okolicach dziesiątego grudnia, czyli Dnia Międzynarodowego Dnia Praw Człowieka. Najczęściej jest to taki weekend właśnie najbliższy dziesiątego, dziesiątego grudnia. I wtedy idea na początku była taka, żeby przez dwadzieścia cztery godziny pisać listy. I w wielu miejscach w Polsce ten maraton właśnie tak wygląda.
Czy takie listy mają znaczenie? Owszem, bardzo duże. Są one bowiem aktem społecznej solidarności, a dla osób, które są więzione czy represjonowane, tego typu wsparcie ma ogromne znaczenie. Na tegorocznej liście adresatów jest między innymi kobieta walcząca o lepsze traktowanie w czasie ciąży, czy indyjska społeczność mieszkająca w dolinie, w której doszło do wycieku szkodliwych substancji.
W tym dniu piszemy listy w obronie więźniów sumienia, osób, które są torturowane, czy takich, których prawa człowieka nie są poszanowane. I piszemy, aby te osoby bezzwłocznie uwolniono, ewentualnie zmniejszono ich karę, ich wyrok.
Maraton ma przypominać nam, że są na świecie miejsca, w których prawa człowieka nie są szanowane. Maraton pisania listów na Uniwersytecie Szczecińskim cieszył się dużym zainteresowaniem.
Tutaj w Szczecinie już napisaliśmy około dwustu dwudziestu listów. Od wczoraj i dzisiaj od godziny dziewiątej rano. Mamy nadzieję, że te trzysta listów to jest takie minimum. W tamtym roku na wydziale też było napisanych około dwustu siedemdziesięciu listów, natomiast z całej Polski wysłaliśmy takich listów ponad dwieście tysięcy.
Jeżeli ktoś poczuł się zainspirowany, a nie wziął udziału w inicjatywie, nie jest jeszcze za późno. W najbliższy weekend listy będą pisane na Alei Kwiatowej oraz w Szczecińskim Inkubatorze Kultury. Ideą maratonu jest pisanie jak największej ilości listów w obronie osób pokrzywdzonych. W ubiegłym roku w ponad czterystu miejscach w Polsce wspólnie napisano ponad dwieście tysięcy listów.